Cześć, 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 witam Was bardzo serdecznie na kolejnej Ekawie z Grzegorzem Turniakiem. Tym razem moją gościnią jest Justyna Gieleta. Witaj, Justyna.
Cześć Grzegorz, dzień dobry oglądającym.
Również wszystkich tutaj kawką będziemy się delektować. Czy pamiętasz, Justyno, pierwsze pytanie tradycyjne, kiedy żeśmy się poznali?
Myślałam dużo na ten temat i powiem Ci szczerze, że tak, pamiętam. Pierwszy raz Ciebie zobaczyłam na spotkaniu BNI w Bellotto. Byłam tam jako gość. Zapamiętałam Cię, bo miałeś czerwoną marynarkę. <laughs> Ale nie mieliśmy okazji ze sobą rozmawiać. Po jakichś 2 tygodniach spotkaliśmy się na networkingowym grillu u znajomej. Już nie pamiętam, u kogo to było.
U Roberta Łężaka chyba pod Warszawą.
Tak, możliwe, możliwe. I zamieniliśmy kilka słów, przedstawiliśmy się, ale no, ciężko powiedzieć, że cię poznałam. I to też nie był ten moment. W BNI mieliśmy one-to-one, też jeszcze cię nie poznałam. Wiesz, kiedy cię najbardziej poznałam?
No.
Na twojej uroczystości rodzinnej, 40-lecie twojego małżeństwa. Wtedy zobaczyłam, jaki jesteś i jesteś taki sam, jak jesteś wśród innych ludzi i wtedy chyba najbardziej cię poznałam.
Bardzo dziękuję.
<laughs>
Rzeczywiście to niesamowite, powiem Ci, doświadczenie. Ja tych sesji takich nie miałem w życiu zbyt wiele, ale rzeczywiście to było mega. Pięknie, pogoda, słońce, miejsce, w ogóle wszystko się tak ładnie spięło, także towarzystwo uśmiechnięte i fajnie, także bardzo, bardzo Ci jeszcze raz dziękuję. A teraz powiedz mi, jak networking w twojej karierze w biznesie Ci się przydaje? Czy masz jakieś, tak patrzysz wstecz do tej pory, czy coś Ci pomogły kontakty biznesowe?
Powiem Ci, że bardzo dużo mi pomógł networking. A zaczęłam networking, kiedy przystąpiłam do grupy BNI. Wcześniej miałam jakieś tam styczności, ale nie potrafiłam się w tym odnaleźć. Do tej pory nazywałam siebie introwertyczką, ale od kiedy jestem w BNI, to chyba jednak ta szala się przenosi na tą ekstrawertyczność, chociaż jeszcze bym nie do końca to powiedziała, ale jestem gdzieś w tym środku.
Aha.
I pomógł mi
Wiesz co ci powiem? Bardzo ładnie to mówi moja wspólniczka Agata Dynok, że ona jest sytuacyjną ekstrawertyczką. Normalnie jest introwertyczką, jak trzeba, to wejdzie, co trzeba zrobić i potem cofa się do siebie.
No właśnie, więc tak, tutaj czerpię energię od ludzi, a później wracam do domu i idę na spacer do lasu, gdzie kompletnie nie ma ludzi. Ale na pewno pomógł mi jeszcze określić cele moje, gdzie chcę się znaleźć za ileś tam lat, określić kluczowe grupy docelowe, bo tego też nie wiedziałam. Powiem Ci, że tak, w moim biznesie nie wiedziałam, jaka jest moja grupa docelowa. No i uczy mnie takiej komunikacji z ludźmi, takiego szybkiego, konkretnego mówienia o sobie, rachciach i lecimy dalej. I to jest dla mnie coś zupełnie nowego, bo zawsze skupiałam się na człowieku, na jednostce i poświęcałam godzinę, przypuśćmy, na rozmowę z jedną osobą, ale no w networkingu nie ma na to czasu.
To zależy, są różne imprezy, są różne sytuacje. Niemniej jednak rzeczywiście zazwyczaj jest tak, że na eventach różnego rodzaju jesteśmy po to, żeby poznać kilka osób lub odnowić relacje, natomiast takie głębsze, długie rozmowy na takich spotkaniach rzeczywiście jeden na jeden, nie?
Tak, ale moje podejście jeszcze tak teraz myślę, to pamiętasz to uczucie pierwszej randki? Tak, tak.
Już nie pytaj, żona słucha.
<laughs> No to czy pamiętasz pierwszą randkę ze swoją żoną? Jak się wtedy czułeś?
O tak, o tak, o tak. Myśmy się poznali w tańcu, moja droga, na balu jesiennym jej uczelni, więc to było szaleństwo.
O. O, proszę. To ja powiem Ci szczerze, że tak traktuję właśnie te relacje z ludźmi w networkingu, że do każdej podchodzę osoby z taką ekscytacją, jak to by była pierwsza randka. Tu nie ma znaczenia płeć, absolutnie, tylko kwestia tego, że jestem tak zafascynowana tym człowiekiem, że no, jest taki motylki w brzuchu, o, że ja tak powiem.
Taka ciekawość. No ja, słuchaj, teraz do tego właśnie przejdziemy, bo ja sobie tam wymyśliłem po paru latach prowadzenia BNI taką metodę 5P. Najpierw trzeba się przygotować, przełamać lody, pogaduszki, pogawędki, potem się przemieszczać i podtrzymać relacje. Które z nich wychodzą ci w miarę fajnie, bez kłopotu, a nad którymi troszkę trzeba popracować.
Najłatwiejsze to na pewno pogaduszki dla mnie, bo można gadać naprawdę o wszystkim i o pogodzie, i o biznesie. No,
Nie masz z tym problemu.
nie mam z tym problemu, ale najtrudniejsze jest to właśnie przemieszczanie się, bo za długo koncentruję się na jednej osobie, żeby tak jakby na 100% poznać tą osobę. No może nie da się poznać na 100%, ale potrzebuję więcej czasu niż na przykład ty pewnie, żeby poznać człowieka i to przemieszczanie jest dla mnie, już prawie dochodzimy do jakiegoś punktu, a tu nagle, no nie, trzeba iść gdzieś dalej i to jest, kurczę, najgorsze.
Ale powiedz mi, jaki masz na to pomysł? Czy masz na to jakieś rozwiązanie?
Mam.
No.
Umawiam się na kolejne spotkanie z tą osobą, z którą musiałam przerwać tą rozmowę.
Chodzi mi o to, wiesz, bo w jaki sposób przerywasz tą rozmowę i mówisz, słuchaj, to umówmy się oddzielnie, porozmawiajmy sobie już na spokojnie. Jaki masz na to patent? Jaka jest dźwignia? Jaki jest to, wiesz, sposób?
Wiesz co, bardziej mówię w tym kierunku, żebyśmy się spotkali na spokojnie, w jakimś cichym, spokojnym miejscu, żebyśmy mogli porozmawiać, a nie w tym tłumie, bo każdy tutaj przyszedł poznawać ludzi, więc nie chcę zabierać tego czasu teraz, tu i teraz, tylko Jak jest pomiędzy nami jakaś chemia, że jesteśmy zainteresowani naszymi biznesami, no to super, to jest już pierwszy sukces i dalej tylko spotkać się innego dnia i głębiej na ten temat porozmawiać.
A powiedz mi, czy jakieś wpadki networkingowe masz takie, które cię czegoś tam nauczyły, jakieś takie bolesne, z którymi chciałabyś się podzielić? Ja wiem, że to nie jest łatwo, no ale
<laughs> Och, porażki. Chyba jeszcze za krótko jestem w networkingu, żeby jakieś porażki znaleźć, ale
małe wtopy, no, małe wtopy, no. Jak nie ma...
chyba największą porażką to, że zbyt późno zaczęłam networking w moim życiu. <laughs>
Ale wszystko, jak kto cię bo tak do tego zainspirował, bo wiem, że tam w twoim otoczeniu jest też osoba, która w BNI zaczynała ładnych parę lat temu. Mówimy o Piotrze, tak?
Tak. Piotr jest moim sześcioletnim partnerem i on dołączył do BNI miesiąc przede mną. To jeszcze w trakcie COVID, no w sensie dalej mamy COVID, ale w trakcie lockdownu, o, tego słowa mi brakowało.
Że on był członkiem lat temu już 10.
I obserwował z 7 albo 8 dokładnie.
7, 8, tak. Pierwszy raz, tak.
Wrócił z nowym biznesem i ja go obserwowałam przez miesiąc, bo wszystko działo się w domu, w którym razem mieszkamy. I ja, jak on miał te one-to-one, ja tak mu zazdrościłam tych rozmów, tych spotkań z tymi ludźmi. Boże, ile tam się rzeczy dowiaduję. Ja sama czerpałam z jego rozmów, brałam dużo, dużo wartości. Mówię, tak, ja chcę, ja chcę. Jak byłam pierwszy raz na waszym spotkaniu, to było jeszcze za wcześnie dla mnie. Ja nie byłam wtedy gotowa. Ja bym spaliła ten czas w BNI-u i pewnie bym była kolejną osobą, która przyszła na rok do BNI i ucieka, bo to nie jest to miejsce. Teraz jestem z pełną świadomością w BNI i cieszę się, że teraz jestem, a nie wtedy przystąpiłam.
Fajnie, wiesz co, to mi ciekawą rzecz powiedziałaś, bo ja tego do tej pory nie brałem pod uwagę, wiesz, że rzeczywiście, że nawet takie online'owe uczestnictwo powoduje, że człowiek nabiera ochoty do tego, nie? I to jest rzeczywiście ciekawe, bo pierwszą jest też osobą, która o tym mówi, no bo taka sytuacja po raz pierwszy, jak tych 60 parę rozmów miałem, to tam 70, to rzeczywiście ktoś po raz pierwszy, że taka sytuacja się zdarzyła. Bardzo ciekawe. No właśnie, koronawirus. Jak w koronawirusie sobie z tym networkingiem radzisz, powiedz?
Od której rozszerz pytanie, bo i w jaki sposób sobie radzę?
Powiedz, co to jest tak, że jak działasz, no bo przed BNI w jakiś sposób pracowałaś, zdobywałaś klientów, miałaś na takie swoje sposoby, prawda? No i nagle przyszedł lockdown, no i troszkę był trudniej, więc jakie miałaś swoje tutaj, jak sobie z tym poradziłaś?
Wiesz co, w moim życiu zbyt wiele się nie zmieniło. Czy COVID, czy nie COVID, ja tak samo pracowałam i Bardziej działałam na zasadzie poleceń i jeżeli ktoś wrzuca zdjęcie moje do social mediów i podpisuje, to to jest dla mnie największa rekomendacja. I tutaj niekoniecznie jest słowna jakaś rekomendacja, tylko właśnie tym obrazem, więc to nie jest kontakt fizyczny z człowiekiem, dopiero fizyczny dochodzi, jak ja wykonuję to zdjęcie. No ale to jest spotkanie 1 na 1, to nie jest tak wielkie ryzyko jak networking na żywo z ludźmi, więc naprawdę wielokrotnie się zastanawiałam, czy na mnie wpłynął jakoś lockdown, to u mnie w pracy nic się nie zmieniło.
A to ciekawe.
Nawet powiem więcej, że u mnie nawet więcej roboty jest w trakcie właśnie obecnej sytuacji, bo ludzie teraz komunikują się przez social media, a głównym ich narzędziem są właśnie zdjęcia, więc czy filmy, czy właśnie rozmowy przed kamerą, no to teraz mam naprawdę dużo roboty z tym.
Powiem szczerze, że rzeczywiście przeglądałem, piękne są te zdjęcia. To jest jedna z tych profesji w BNI, które zawsze mnie fascynowały. Na moich książkach Nigdy nie stój sam, nigdy nie stój sama są zdjęcia robione przez jednego z członków BNI z grupy z Krakowa. Gdzieś tam te moje na moście, członek grupy warszawskiej i rzeczywiście zawsze korzystałem z tych. No i teraz to, że zrobiłaś na tą naszą 40. rocznicę, to też ogromna frajda. I to, co rzeczywiście lubię u fotografów takich jak ty, to znaczy to, że rzeczywiście ta kreatywność, nie? Znaczy to nie jest to, że naciskanie spustu, no bo każdy może sobie wziąć komórkę i pędzel zrobić zdjęcie, tylko rzeczywiście czuć tą przestrzeń, czuć tą wyobraźnię, czuć tą dynamikę tego w ogóle z tej sytuacji, nie?
No tutaj wielokrotnie powtarzam, że ludzie mi płacą nie za to, że ja przyjdę w dane miejsce, nacisnę spust migawki i za to mi zapłacą. Nie, płacą mi tak naprawdę za moją kreatywność i to jest najcenniejsze według mnie, a nie samo to wykonane zdjęcie, tylko sama też ta relacja między człowiekiem.
No właśnie, to, co mi się podoba, to co też powiedziałaś rzeczywiście bardzo interesującego, że włączasz na eventach tryb ciekawość. To ja mówię w tych moich 5P, że podczas przygotowania, jak idziemy na event, to trzeba włączyć tryb ciekawość. Tak jak lecimy samolotem i stewardessa mówi, proszę włączyć komórki w tryb samolotowy, no to bierzemy i w tryb samolotowy. To jak idziemy na event networkingowy, czy na koniec online, czy offline, to trzeba włączyć tryb ciekawość. Aha, o, to ciekawe, skąd pan się, to powiedzieć, zainteresować się innymi i wtedy rzeczywiście to się fajnie, fajnie się przekłada na to, że ta relacja się buduje. Jak człowiek nie chce mówić o sobie i przejmuje się, stresuje się, co ja powiem, jak ktoś mnie odbierze, czy nie wygłupię się i tak dalej, tylko odwrotnie, prawda? Zainteresować się innymi.
To prawda, to a propos tego przełamywania lodów, że dla mnie ciekawość jest silniejsza niż lęk i strach. Więc z przełamywaniem tych pierwszych lodów, żeby podejść do kogoś, nie mam z tym trudności, bo Naprawdę ciekawość mnie zaprowadziła w takie miejsca, chyba gdyby nie moja ciekawość, bym nie tyle nie zwiedziła krajów i tyle nie poznała ludzi i nie doznawała nowych jakichś sytuacji.
No właśnie, to ile tych krajów odwiedziłaś, powiedz?
A wiesz, że nie liczyłam? Ludzie liczą, ale ja nie lubię liczb. <laughs> Odwiedziłam prawie wszystkie kontynenty, tylko Ameryki Południowej nie odwiedziłam i tak, to przede wszystkim Ameryki Południowej.
No właśnie, czy ta ciekawość powoduje, że po pierwsze wspiera twoją kreatywność, a po drugie też to, o czym mówisz, że no właśnie w jaki sposób ty uczysz się od ludzi, jak korzystasz z kontaktów z ludźmi, jakie ty masz tutaj, no bo podczas fotografii też, robienia zdjęć też, no ludzie cię w jakiś sposób, przypuszczam, inspirują.
Mhm.
Jak to wygląda?
Wiesz co, przede wszystkim ich słucham. Tutaj kompletnie w tych relacjach nie ma mnie w tym. Ja nie wychodzę tak jakby mówiąc o sobie, tylko słucham tej danej osoby. Ale poczekaj, zgubiłam się, zadaj jeszcze raz <laughs> pytanie.
Nie, bo to, co powiedziałaś, że dla ciebie jest podczas fotografowania też uczysz się od ludzi, prawda?
Mhm.
To jest tak, że tu ludzie cię też w jakiś sposób inspirują, też coś tutaj dla ciebie jest to, że jak oni wpływają na ciebie, prawda? To jak ci klienci wpływają na ciebie. Jak to, co ty robisz, wpływa na twoich klientów, czyli dwie rzeczy. Jak ta fotografia, którą robisz, wpływa na ciebie i dwa, jak ty wpływasz, jak to wpływa na twoich klientów.
Powiem Ci tak, że to jest, fotografię traktuję jak art-terapię.
O!
Bo nawet dla mnie, jak przez te 13 lat ja zaobserwowałam, jaki mam progres w rozwoju fotografii i dzięki temu poznaję siebie. Poprzez każdy kadr ja widzę, co się dzieje na tym kadrze i jak przy naciskaniu spustu migawki ja w tym momencie wyłączam myślenie. Jest tylko tu i teraz i nie wiem, dlaczego podjęłam decyzję, żeby w tym momencie nacisnąć spust migawki. Dopiero jak widzę to zdjęcie, analizuję je i widzę, co się we mnie działo. I tak samo ludzie, jak patrzą się na te zdjęcia, które wykonałam, po pierwsze ja pokazuję na sesji podczas robienia zdjęć, jak ta dana osoba wychodzi, żeby miała świadomość, że ja ją widzę, że nie wychodzi źle na tym zdjęciu, więc od razu pewność siebie rośnie i moją misją nie jest zrobienie dobrego zdjęcia, co dla mnie nie istnieje, jak takie pojęcie jak dobre zdjęcie, ale żeby ta osoba, którą fotografowałam, poznała siebie, tak weszła w głąb siebie, żeby zobaczyła, żeby podwyższyła swoją samoocenę, bo tego ludzie najbardziej z tym mają największy problem, zauważyłam.
No właśnie, powiem ci, ta art terapia to mnie zaintrygowało, bo pierwszy raz z czymś jakoś spotkałem, tam są aromaterapia, różne są terapie, ale tutaj terapia przez sztukę, to powiem ci, to pierwszy raz coś takiego się spotykam. Jak ty na to wpadłaś, a tak dawno to robisz?
Wiesz co, ludzie się uzewnętrzniają poprzez... O, pokazywałeś mi przed nagraniem pieska. <laughs> Macie pieska.
Aha.
Psy poprzez obtrzepywanie się zrzucają z siebie stres. Tancerze poprzez ruch zrzucają, uzewnętrzniają się w ten sposób. Ja poprzez obraz, ktoś inny rzeźbiarz poprzez dłonie komunikuje się z ludźmi. I czasem to jest... Tak jak wcześniej mówiłam, w naciskaniu spust migawki to intuicja mówi, kiedy ja mam nacisnąć, więc to jest taka komunikacja z moją podświadomością i każdy artysta w ten sposób siebie poznaje. I jeżeli ty byś na przykład wziął kredki i zaczął rysować, nie zastanawiając się, coś by ci powstało, ale sam byś nie wiedział, dlaczego tak rysowałeś. I dopiero później, jak to analizujesz, kolor, ruch, no wszystko możesz tak naprawdę, to jest łącznik z podświadomością.
To ciekawe rzeczywiście i jak patrzysz, to rzeczywiście jak to wpływa na twoich klientów, ponieważ ty poznajesz siebie, a jednocześnie oni też mają jakiś wgląd w siebie. Kiedy robiłaś nam zdjęcia, to rzeczywiście dla mnie było niesamowite, jak w którymś momencie troszkę innym miejscu żeśmy stanęli i nagle wokół nas zrobiła taka jasność, prawda?
Mhm.
I to jest taka ciekawa rzecz, że nawet dla osoby doświadczonej takiej jak ty, znaczy widzę, że tak, może, że ty też cały czas próbujesz i testujesz, co zrobić, żeby rzeczywiście te osoby, które są poddane procesowi, <laughs> prawda, żeby one rzeczywiście wypadły jak najlepiej, żeby wokół nich była ta taka jasność, takie światło, nie?
Tak. No i to jest właśnie szukanie innego punktu widzenia. Tak samo w networkingu. To jest, poznajesz tych nowych ludzi i poznajesz nowe punkty widzenia. Poznajesz, masz swoją rzeczywistość, ale ktoś inny ma zupełnie inną rzeczywistość. I tak samo w fotografii. Ja obchodzę temat dookoła, bo człowieka traktuję jako formę. Filiżanka jest tylko jakimś przedmiotem, ale nabiera sensu, jeżeli kawy do niej wlejemy, prawda? I tak samo człowiek jest formą, ale jego sens jest w środku. I odpowiednia rozmowa z danym człowiekiem, wyciągnięcie informacji z tej osoby, kim jest, jak o sobie myśli, jestem w stanie wejść w tą osobę i pokazać ją jego oczami. Rozumiesz?
To jest rzeczywiście ciekawe, wiesz, bo ja kiedyś też usłyszałem od jednej z członkini BNI, też fotografki, że ona robi zdjęcia z duszą. I teraz to, co mówisz, tego tak może nie ujęłaś.
Mhm.
Ja akurat mam w swoich talentach komponent duchowości wysoko i w moich motywacjach. I po prostu bardzo mnie to zaintrygowało i też widzę, że ty tego tak wprost nie nazwałaś, ale rzeczywiście próbujesz tą taką duszę człowieka wydobyć i pokazać to, co w nim najpiękniejszego.
Mhm. Tak, dokładnie.
Dokładnie. Pamiętam też powiedziałeś, że nie do końca zrozumiałeś to pojęcie, że zdjęcie z duszą i dopiero zobaczyłeś na swoich zdjęciach, które ja zrobiłam tobie, twojej rodzinie, tam wylewa się po prostu pełna paleta emocji z tych zdjęć z dziećmi, z wnukami. To jest coś niesamowitego. I jak ja widzę tą radość, że ty jesteś zadowolony z tych zdjęć, ja czuję sens mojej pracy.
Pięknie. A dla mnie jest to ciekawe, wiesz, na ile to robisz tak zupełnie intuicyjnie, na ile masz jakąś checklistę. Jak powiedziałem, ja mniej więcej po 700 eventach zrobiłem checklistę, to moją 5P. Podzieliłem sobie cały proces na kawałki, żeby rzeczywiście, no ja prowadzę te sesje networkingowe, więc staram się tym jak najlepiej zarządzić dla klienta, prawda? I teraz zastanawiam się, na ile w którymś momencie, w cudzysłowie, taka checklista, wiesz, bo sobie wyobrażam na przykład, nie, że no, wiesz, no ile rzeczy masz w głowie, natomiast jednak to jest stres, jest ciśnienie, tak jak myśmy byli, no była tam pewnie pół godziny fajnego światła, fajne to jakieś kule na tej trawie, tutaj siadać, no wiesz, działo się tyle rzeczy i teraz kwestia też, no w którymś momencie, no jest tak, że ten mózg myśli tunelowo i pewne rzeczy mu gdzieś tam odpadają. Ciekawy jestem, na ile po jakichś sesjach później żałowałeś, że jednak no nie masz takiej checklisty, bęc, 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 dobra, to jeszcze, to jeszcze, to tak z ciekawości.
Wiesz co, ja nie mam oczekiwań. Jak nie mam oczekiwań, to też nie ma problemu, prawda? To jest tak, że ja na każdą sesję, gdybym robiła takie checklisty, to nie. Jeżeli reżyseruję film, to robię sobie checklistę, ale jeżeli to jest improwizacja, no to niestety nie mam na to wpływu, a nie lubię wpływać na przebieg wydarzenia, bo wtedy to nie jest autentyczne. Więc tutaj na twoim wydarzeniu była taka sytuacja, mieliśmy chwilę słońca, no to idziemy teraz działać, a gdybym miała jakiś harmonogram, to pewnie bym się zestresowała, że nie trzymam się harmonogramu, więc a na tyle jestem pewna moich umiejętności fotografii, że nie potrzebuję tego robić, ale za to potrzebuję robić to w networkingu, planuję, bo jestem wtedy bardziej, czuję się bezpiecznie, że mam coś zaplanowane, ale w fotografii nie muszę.
Pięknie. Ładnie to ująłaś, rzeczywiście to też tutaj się na ten temat nie zastanawiałem, ale to jest, pokazuje rzeczywiście ten warsztat profesjonalisty, to jest bardzo fajna sprawa. Jak jeździsz trochę po świecie, to powiedz mi też, jak wygląda właśnie, czy to robienie zdjęć na świecie czymś się różni od zdjęć w Polsce, czy jak to jest uniwersalne, tylko to jest kwestia, no, ludzie mówią w innych językach, inne dekoracje.
Ludzie na świecie są bardziej otwarci niż u nas w Polsce. <laughs> No niestety tak jest i w Azji, bo często w Azji fotografuję i podróżuję tam, to ludzie uśmiechają się, chcą być fotografowani, chcą zobaczyć, jak wyszli na tych zdjęciach. W Afryce to samo, a u nas w Europie no jest jakaś blokada, nie wiem dlaczego.
A powiem Ci, że ja teraz robię dobrą robotę, bo moje wnuki mają lat 7, 7,5, ja robię masę im zdjęć, no zwykłą takim tym, i one zawsze podlatują, jak wyszły. <laughs> I te uśmiechy, powiem ci, jest to może trochę sztuczne, niemniej jednak ta pogoda ducha gdzieś tam się w tej naszej rodzinie emanuje i to jest tak, że ta pogoda ducha promieniuje i powoduje, że inaczej się pracuje z ludźmi, którzy są uśmiechnięci, pogodni, a nie smerfy marudy.
Oczywiście, oczywiście. Oczywiście, dokładnie. A poza tym te zdjęcia, które robiłam dla Was podczas tego eventu, one będą dla Was na całe życie i po 10 latach, jak spojrzycie się na te zdjęcia, to będzie taki teleporter do tamtej sytuacji i będziecie mogli spojrzeć na tą sytuację z zupełnie innej perspektywy poprzez Wasze doświadczenie, które nabraliście przez te 10 lat, zupełnie inaczej będziecie widzieć tamtą sytuację.
No rzeczywiście, ostatnio przeglądaliśmy z synem zdjęcia jego z dzieciństwa, bo tam była jakaś tam zmiana się pewna działa i żeśmy tak przeglądali rzeczywiście, jak te sytuacje przypominają fajne chwile i jak człowiek no, też integrują rodzinę, integrują ludzi, którzy na tych zdjęciach są. Justyno, bardzo, bardzo dziękuję z jednej strony za te zdjęcia, dwa, że no też tutaj poświęciłaś te 20 minut, żeby wpaść do mnie i na tą e-kawę sobie, prawda, wypić. No i mam nadzieję, że dalej będziemy podczas spotkań BNI robili sobie dobre biznesy, bo jak na razie, ponieważ tych członków jest 40, człowiek ze wszystkimi nie jest w stanie, prawda, biznesu wprost robić, że tutaj, a nie, ja tam ci jednego czy dwóch klientów jakiś podrzuciłem, już nie pamiętam, czym to się to skończyło, mam nadzieję, że pozytywnie. <laughs> Też pamiętam, kiedyś potrzebował. Także spowoduje to, że będziemy jeszcze ściśle współpracowali, także jeszcze raz serdecznie Ci dziękuję. No i ukłon oczywiście dla Piotra, no bo jak powiedziałaś, to on był tym sprawcą zamieszania, że Ty dołączyłaś i teraz z nami jesteś i rozwijasz swoje kompetencje.
Tak.
Także bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję. Buziaki.
Cześć.
<laughs> Hej.